Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będę przygotowywał polędwiczki w sosie szparagowym albo polędwiczki z białymi szparagami. Może w ten sposób. A więc zaczynajmy. Pierwsze, co musimy zrobić, to pokroić polędwiczki. Ja mam dwie tutaj takie przygotowane. Kroimy w takie niewielkie medaliony. To tutaj odcinamy. Jak widzicie, polędwiczki już są wyczyszczone. Ja się wcześniej tym zająłem, żeby Was tutaj nie przynudzać za bardzo. I teraz każdy kawałek przyciskamy dłonią, o tak. Robimy coś takiego. Mięso tylko solę, ponieważ obiad ma być z tych łagodniejszych. I przekładam na tackę wysypaną mąką, bo musimy kawałki polędwiczki opruszyć w mące. Tak o, na szybkiego, jak ja to mówię, na szybciocha. Dlaczego opruszam w mące? Ponieważ mięso będzie później bardziej soczyste, bo będzie zamknięte, a sos będzie bardziej zawiesisty. Nie trzeba będzie niczym zaciągać. No chyba że ktoś mąki nie może lub nie wiem, jest na jakiejś dziwnej diecie, no to może ten krok ominąć. Teraz na patelnię wrzucam trochę masła. No może jeszcze troszeczkę. Zaczynam rozgrzewać moją głęboką patelnię i wlewam niewielką ilość oleju. Chodzi o to, żeby się masło nie paliło. I czekamy, aż się rozgrzeje. Woda na szparagi już jest wstawiona, ale jeszcze musimy chwilę poczekać, bo muszę Wam objaśnić co nieco. Chodzi o to, że białe szparagi obieramy, zielonych nie. Ja tutaj już mam obrane i mam taką obieraczkę do szparagów czy do jarzyn ogólnie. I od głowy w dół. I zdejmujemy tą twardą skórkę.
Tak się przygotowuje białe szparagi. I teraz końcówka. W tym miejscu, w którym się złamie, to odrzucamy, ale nie wyrzucamy, ponieważ z tego można ugotować sobie, nie wiem, jakąś zupę, później to zblendować i już. Jeżeli będziemy używali tych szparagów, wiecie, znaczną ilość. Ja tutaj mam kilka, więc tego robił nie będę. Aha, i wybieramy szparagi, słuchajcie, takie, takie. Widzicie? Twarde, nie takie. Zobaczcie, jaka jest różnica i w kolorze, i w jędrności. Ten stoi tak, sztywny, a ten taki o. Widzicie? Takich nie bierzemy zleżałych. Szkoda pieniędzy. Tłuszcz już jest praktycznie rozgrzany, woda na szparagi się zagotowała i teraz tak. Do tej wody wrzucam kawałek masła, troszeczkę cukru i szparagi. Będę gotował 10 minut, a na patelnię lądują polędwiczki. I przez chwilę nie dotykamy, one muszą się ładnie zrumienić. Po dosłownie 2-3 minutach mięso odwracamy. Spójrzcie, jakie jest złociste. No i teraz czekamy również 2-3 minuty, aż się zezłocą od spodu. Zrumienione mięso zdejmuję z patelni. Teraz zmniejszam płomień i na patelnię wlewam śmietankę. Następnie dodaję taką dużą łyżkę musztardy francuskiej i łyżeczkę musztardy takiej bardziej wyrazistej. Na przykład może być saperska lub Dijon. Połączmy to. Dobra. Szczypta soli. Świeżo roztarty czarny pieprz, ale nie za dużo. Kilka gałązek tymianku. Ocet winny, może być sok z cytryny, jak ktoś lubi. I łyżeczka prawdziwego miodu. Dla wyrównania smaku.
Ależ zapachniało. Teraz biorę się za szparagi, to znaczy odcedzam je i wrzucam do zimnej wody. Dosłownie na chwileczkę. Chodzi o to, żeby zatrzymać proces gotowania i one wtedy będą takie, wiecie, jędrne, nie będą nam takie, wiecie, skapciałe. Będą pyszne. Dosłownie chwilunia w tej zimnej wodzie, tylko żeby ostygły. Sos już się trochę zredukował, więc przekładam polędwiczki. Bierzemy szparagi i kroimy je w drobniejsze części. I tak pokrojone przekładam do sosu. Jeżeli sos za bardzo nam zgęstnieje, możemy wlać trochę wody ze szparagów. Ale będzie idealnie. O, ja już widzę. I na sam koniec wsypuję groszek. To jest groszek mrożony. Odczekam 5 minut i obiad gotowy. No i mój sos jest gotowy. Możemy go podawać na przykład z puree ziemniaczanym lub z puree mieszanym ziemniaki z kalafiorem. To będzie tak bardziej wiosennie, lżej. Zobaczcie, jak wyszedł sos cudownie. Jest kremowy, jest szparagowy, jest polędwiczka, trochę groszku. Wszystko to, co najlepsze. Spójrzcie tylko. Wygląda to jak w najlepszej restauracji. Zobaczcie, jak polędwiczka wygląda w środku. Jest idealnie soczysta, jest idealnie wysmażona. Zobaczcie. Delikatnie różowiutka. Ona się rozpada tutaj. Pamiętajmy, że jak przeciągniemy, będzie wiór. Petarda. Wow. Uwielbiam takie szybkie, lekkie obiady. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.